Z tego filmu dowiesz się, jak robić więcej, pracując mniej, czyli jak dobrze zarządzać czasem. Ja nazywam się Łukasz, a naszym gościem jest Ewa Wilczewska. Ewa zajmuje się strategią personalną i komunikacyjną oraz pomaga budować efektywne zespoły i organizować pracę.
Jeżeli interesuje Cię świat biznesu, chcesz rozwinąć swoją firmę, to kliknij koniecznie subskrybuj po to, żeby być na bieżąco i żeby uczyć się nowych rzeczy prosto od praktyków na naszym kanale.
Czy czasem można zarządzać?
<laughs> To jest najlepsze pytanie, jakie, jakie można zadać. Bardzo często tak mówimy, że zarządzamy czasem. Natomiast no, gdybyśmy się tak zastanowili nad tym czasem, to pytanie, czy on w ogóle pozwoli nam sobą zarządzać. On po prostu płynie, bez względu na to, co my zrobimy, czy nic nie zrobimy, on po prostu płynie. Więc no, chyba nie możemy powiedzieć, że, że możemy zarządzać czasem. Możemy natomiast zarządzać sobą, zarządzać naszymi działaniami, zarządzać tym, co zaplanujemy w tym właśnie czasie. To tak. Natomiast samo zarządzanie czas, czasem, no niestety ten czas jest bardzo um, bezwzględny, będzie nam uciekał, ale z drugiej strony jest bardzo hojny i spolegliwy, bo w zasadzie oddaje nam siebie do swojej dyspozycji. To od nas zależy, co z nim zrobimy, nie?
Też co ja zauważyłem, to im starszy jestem, tym coraz mam wrażenie, że ten czas szybciej płynie, <laughs> więc bardzo ważne jest umieć dobrze zarządzać sobą w czasie, w szczególności jak mam znajomych, którzy mają dzieci, to też widzę, że coraz czas, ten czas coraz szybciej płynie.
Tak.
W takim razie po co zarządzać swoim czasem?
No właśnie po to, żeby między innymi uniknąć takiego, takie, takiego efektu, że on mi zaczyna coraz szybciej umykać, bo jeżeli mam takie wrażenie, że on zaczyna coraz szybciej umykać, to znaczy, że ja przestałam zarządzać sobą w tym czasie, zarządzać kontrolo- przesta- przestałam kontrolować to, co się dzieje. No a żeby efektywnie wykorzystywać ten czas, muszę nad tym panować, muszę mieć ym, kontrolę nad tym, co się dzieje. No i po to, po to, żeby to, co zamierzam w życiu osiągnąć, żeby po prostu się udało, żeby faktycznie mieć kontrolę nad tym, jak, na ile idę do przodu, na ile mój postęp jest y, widoczny, na ile wyrabiam się w czasie, na ile się nie wyrabiam, <laughs> na ile mogę sobie pozwolić jeszcze, na ile, a na, gdzie muszę zagęścić ruchy trochę, nie? Żeby y, oczywiście realizować swoje plany. No, dzisiaj powiem szczerze, że tak, jak rozmawiam z różnymi osobami, to widzę dwie szkoły. Nie, nie zawsze, nie wszyscy się zgadzają z tym, że praca na celach jest taka bardzo potrzebna. I są osoby, które mm, mówią o tym, że nie pracują na celach, co dla mnie oznacza trochę pracę intuicyjną z, z różnymi zadaniami, ale kapitalnie im to wychodzi. To, to, to wcale nie musi oznaczać jakiejś porażki. Natomiast no, fajnie jest kontrolować, czy rzeczywiście osiągamy, czy, czy, czy mamy jakiś progres, czy osiągamy te nasze przynajmniej założenia, które, które są, które potem się złożą na jakiś cel, bo myślę, że każdy z nas mimo wszystko ma jakieś cele. No a jak my to osadzimy na osi czasu, jak będziemy do tego dążyć i na ile sobie damy przyzwolenia, żeby na przykład to rozciągnąć albo żeby się zmieścić, to już od nas zależy. No i po to to właśnie, żeby żeby, żeby to kontrolować, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy czas nas goni.
Okej, czy właśnie wspomniałaś o pracy na celach, czyli w takim razie właśnie wspomniałaś, że jakby można pracować na celach, albo niektórzy robią to intuicyjnie i na przykład według Ciebie, czy właśnie to ustalanie celu jest ważne i jest kluczowe w tym, żeby być o wiele bardziej produktywnym? Przykładowo, jeśli pracujesz w zespołach i na przykład zobaczyłaś jakąś tak naprawdę różnicę, czy jeśli jest konkretny cel, to zespół pracuje efektywniej?
Mhm. I to, co teraz powiedziałeś, to jest, łączy dwa wątki. To jest bardzo, bardzo też chyba ważne. Sam cel, być może gdybym pracowała sama i moje indywidualne cele sobie realizowała, to być może tutaj mogłabym bardziej sobie odpuścić faktycznie jakąś taką ścisłą pracę na celach. To może sama jestem zresztą, zresztą potem za to odpowiedzialna i koniec. Natomiast to, co powiedziałeś właśnie, wtedy, kiedy pracujemy w zespole, to musimy mieć na uwadze to, że pracujemy z innymi osobami. Każdy może mieć inne tempo pracy. I wtedy ta praca na celach według mnie jest ważna, bo efektywne zespoły to są takie zespoły, w których są, każdy z nas jest inny. Mówi się i badania pokazują, że najlepiej dogadujemy się z ludźmi, którzy są do nas podobni. Tylko wtedy ryzyko jest takie, że jest fajnie, bo się fajnie dogadujemy, jest, budujemy kapitalną relację, ale halo, robota może się gdzieś <laughs> niestety zatrzymać, nie? Bo, bo, bo zbyt dużo czasu poświęcamy na budowanie relacji, a nie właśnie osiąganie celów. Natomiast najbardziej efektywne zespoły to są takie zespoły, w których jesteśmy różni i wtedy jeśli na przykład ja jestem osobą reali- relacyjną, ty jesteś na przykład osobą analityczną, jest jeszcze ktoś z nami w zespole bardzo zadaniowy, to każdy z nas, z nas może mieć inne tempo pracy, każdy z nas może mieć inny pomysł na dzisiejszy dzień. No i tutaj już praca na celach bardzo będzie pomocna po to, żebyśmy faktycznie, mimo tego, że się różnimy, wyznawali wspólne wartości i dzięki temu dążyli do konkretnego celu, który sobie wyznaczymy i planowali tak, żeby te nasze wszystkie działania, mimo tego, że każdy jest odpowiedzialny za coś innego, szły w jednym tempie. Więc to jest według mnie bardzo, bardzo ważne.
Okej, właśnie wspomniałaś o tym, że każdy z nas jest inny. Czy w takim razie, czy można dostosować nasz tryb pracy do tego, jak jesteśmy, aby zespół po prostu był efektywny, albo my osobiście, abyśmy byli efektywniejsi?
Mhm. No, tak jak powiedziałam, najfajniej, jeśli zespoły są właśnie różne, jeśli mamy różne, różne osoby, każda wnosi coś innego. Natomiast <laughs> no tak, przez to, że jesteśmy inni, to też nasz styl pracy determinuje czasami pracę całego zespołu. Najgorzej, jeśli mamy taki, takie osoby w zespole, znaczy nie chcielibyśmy, które są takimi osobami biernymi, które szczególnie w dużych zespołach ulegają rozproszeniu odpowiedzialności bardzo chętnie, gdzieś tam się z tyłu chowają. To bardzo ładnie widać na przykład podczas burzy mózgów. Jak jest duży zespół i robimy burzę mózgów, to są takie osoby, które w ogóle się nie odezwą, nie? Inni tam strzelają pomysłami, a są takie osoby, które zupełnie nie, się nie, angaż- nie, nie angażują. No i wtedy to też trzeba wyłapywać. Ja na przykład w momencie, kiedy buduję zespoły, kiedy sprawdzam potencjał ludzi, bo to jest dla mnie najważniejsze, żeby te zasoby z ludzi też wydobywać, bo czasami jest tak, że ktoś wydaje się osobą bierną, ale jak się zaczyna z tą osobą pracować, to może się okazać, że ona się po prostu nie otworzyła do tej pory, bo z jakiegoś powodu ta atmosfera tak, nie wpłynęła pozytywnie, dokładnie, nie, nie, nie stworzyła tego komfortu.
Czuję się niekomfortowo na przykład w zespole.
Więc różnimy się i rzeczywiście każdy z nas ma inny styl pracy, natomiast jeśli się siebie nauczymy nawzajem, jeśli pracujemy w zespole i jest osoba, która potrafi moderować pracę tego zespołu, dostosowując wszystko do modelu osobowości tych poszczególnych osób, które ma, to ten zespół będzie naprawdę kapitalnie efektywny, bo wśród tych osób będzie też osoba efektywna. Zawsze będzie tak, że będą osoby, które będą <laughs> takimi frontmanami, trochę nie będą te, które potrzebują czasu na adaptację. Ja na przykład sama jestem taką osobą, że jak wchodzę do nowego zespołu, to mimo tego, że na co dzień mam bardzo dużo charyzmy, bardzo dużo pomysłów i wiele rzeczy inicjuję w działaniach, to w nowych zespołach lubię się najpierw poprzyglądać. Ktoś mógł, mógł powiedział, powiedzieć, kurczę, ona w zasadzie tu nie, nie, niewiele wnosi na dzień dobry, nie? A ja potrzebuję te, tej chwili, żeby się przyjrzeć właśnie po to, żeby zobaczyć, z kim mam do czynienia i potem swój styl pracy też dopasować, żeby on był jak najbardziej też wkomponowany po prostu w to, co, w to, co się dzieje, nie?
Super. A na przykład pamiętam, słuchałem jednego z Twoich wywiadów, wspominałaś o tym, że na przykład można podzielić ludzi na pracoholików, na osoby, które pracują z pasji, na właśnie osoby, tak jak wspominałaś, które są takie, że po prostu jest zespół, jakby po prostu pracują, ale na przykład mogą też przykładowo przekładać.
Mhm. Mhm.
Na przykład, nie wiem, zobacz, zauważyłaś w trakcie pracy z zespołami, załóżmy, na jeśli załóżmy, nie wiem, ja na przykład popatrzę na siebie, czy ktoś, ktoś, kto nas ogląda, jakie na przykład typy ludzi można, jak można podzielić typy na ludzi, na przykład może być na przykład pracoholik, który dużo, dużo pracuje i gdzieś tam pracę zabiera sobą do domu, może być osoba, która daje z siebie tylko ile, potrzeba, ile potrzeba, czy nie wiem, może jesteś w stanie zauważyć jakieś typy ludzi, którzy faktycznie tam tak się bardzo charakteryzują i na przykład jak to może im pomóc um, lepiej i skutecznie pracować.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Jasne, jeśli chodzi o pracoholizm, to pewnie zawsze w każdym pokoleniu znajdą się takie osoby, które, które są pracoholikami, chociaż mam takie wrażenie i powiem szczerze, że trochę wyraż-, wyrażam taką nadzieję, że ten pracoholizm trochę nas opuści. Ja pamiętam też sama swój moment, kiedy byłam pracoholikiem, zaliczyłam taki etap życia. On jest bardzo niewygodny, znaczy taki styl pracy jest bardzo niewygodny zarówno dla tej osoby, która jest pracoholikiem, jak i dla tej osoby, która, tych osób, które z nią pracują, bo taka osoba rzeczywiście bardzo dużo wymaga od siebie i wtedy też tyle samo wymaga od ludzi. Jeśli ja jako pracoholik zabieram pracę do domu, to ty też powinieneś, nie? <laughs> Według mnie, że tak, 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 dokładnie.
Taka presja społeczeństwa.
Natomiast rzeczywiście te, ten typ pracoholika Zawsze się może pojawić. Mam nadzieję, że już teraz trochę pokoleniowo jest wypierany i oby tak było, bo wcale to ten work-life balance jest nam po prostu potrzebny, więc, więc to jest, to jest fajne, żeby, żeby się tego po prostu pozbyć. Natomiast oprócz takiego pracoholika są też osoby bardzo efektywne w pracy, są też osoby, z którymi pracujemy i, i obserwujemy na przykład, że są bardzo, bardzo analityczne. Czyli to są osoby, z którymi musimy pracować na przykład obrazami, na faktach, na wykresach, na badaniach.
Ja na przykład taki jestem.
No właśnie, więc wtedy yy, pewnie zgodzisz się ze mną, że żeby do Ciebie dotarły informacje, te, które powinieneś albo chcesz zapamiętać, to im bardziej graficznie na przykład będą przedstawione, tym lepiej. Im bardziej konkretnie, bez całej otoczki, tym też lepiej, bo nie musisz sobie wtedy wybierać z całej tej treści tego, co jest dla Ciebie, co jest Tobie potrzebne. Są też osoby bardzo zadaniowe. To są takie osoby, które um, potrzebują y, wykonywania, w ogóle pra- wykonywać pracę w tempie i też oczekują takiego wyniku od drugiej osoby. Jak przychodzę ja jako osoba zadaniowa na przykład do sprzedawcy, to oczekuję, że on mi odpowie na moje potrzeby idealnie w punkt, że on nie będzie mi proponował czegoś, co jest obok moich potrzeb, tylko będzie je rozpoznawał i zrobi to jeszcze na dodatek w taki sposób, że nie zabraknie żadnej informacji. I będę oczekiwała też szybkich decyzji, nie? Jako osoba na przykład zadaniowa. Ale są też osoby bardzo ekspresyjne, takie, które ba- bardzo szybko budują relacje. One też bywają niebezpieczne, bo one są fajne, łatwo się z nimi nawiązuje kontakt, natomiast one tak samo nawiązują z nami kontakt i budują relacje, jak na przykład ze swoim, albo jeszcze bardziej ze swoim środowiskiem domowym, więc jeżeli na przykład, ja zawsze mówię sprzedawcom na przykład, że jeśli na takiej osobie wywrzesz presję i ona wróci do domu i uzna, w domu powiedzą jej, ale no halo, coś ty narobił, coś ty narobił, przecież my nie potrzebujemy tego produktu, to ona go po prostu zwróci, więc to jest bez sensu w ogóle taka, taka presja. Natomiast tych ludzi trzeba rozpoznawać, bo żebyśmy pracowali efektywnie, to musimy wiedzieć mniej więcej właśnie jak, jak, czym taka osoba dysponuje sama w sobie, jakimi zasobami, jak ona się zachowuje, jaki ma styl, dokładnie, jak, jaki ma styl pracy.
Jakie naturalne predyspozycje.
I wtedy ja nawet tworzyłam testy osobowościowe z, we współpracy z psychologiem, po to, żeby pokazać ludziom, właśnie wy, wyznaczyć te typy, one jeszcze tam inaczej są zdefiniowane, ale po to, żeby właśnie pokazać, że każdy z nas może być inny i jak pracować w związku z tym, z takimi osobami, żebyśmy my się też uczyli siebie nawzajem, bo no, po to właśnie jesteśmy tacy inni, żeby, żeby ta efektywność, żeby każdy wniósł coś innego i tą efektywność podniósł, nie?
Bo to no wtedy, jak, jest, jak jesteśmy tacy sami, to albo bardzo do siebie podobni, to mm, zazwyczaj mamy bardzo podobne też pomysły i kończą nam się pomysły w tym samym momencie. I to jest to niebezpieczeństwo, ta ściana, w której niestety, której nie przeskoczymy. Jak jesteśmy różni, to zawsze się znajdzie ktoś i powie, aha, ale ja to jeszcze widzę inaczej. Ja to jeszcze widzę z innej strony. A w ogóle moje doświadczenia to pokazały, że i tutaj mamy jeszcze i nowe jakieś jeszcze pojawiają się inspiracje.
To właśnie tego, tego, co mówisz, ostatnio tutaj też jestem studentem ASBiRO. Mieliśmy zajęcia prawie osiem godzin cały dzień odnośnie testów Gallupa. Osobiście sam robiłem i właśnie nasz wykładowca wytłumaczył nam wszystko, jak to wygląda, na przykład analizował przypadki osób, które już zrobiły testy i mi to otworzyło oczy, nad czym potrzebuję pracować, w czym jestem dobry, w czym tak naprawdę, że nigdy nie będę dobry, jakby mogę nad tym pracować, ale to nigdy nie będzie moja mocna strona.
Mhm, super. Mhm.
I to właśnie to, co mówisz właśnie, żeby pracować na swoich talentach i na tym, nad czym jak, czy faktycznie jacy jesteśmy.
Tak.
Więc w takim razie dziękuję Ci za nasz wspólny wywiad. Dajcie znać w komentarzu, jakie na przykład Wy macie tipy i co Wam pomaga w e, zarządzaniu w czasie, w, e, w zarządzaniu czasem e, u siebie. Więc jeśli Wam podobał się ten materiał, dajcie lajka i zostawcie po prostu to, co myślicie w komentarzu. Dzięki i do następnego nagrania.
Dziękuję bardzo.